W historii Polski mieliśmy co jakiś czas do czynienia z pewnymi wydarzeniami, które były tak przełomowe, że wyznaczały nowy etap w naszej historii. I wydaje mi się, że dzisiejszy temat lekcji dotyczy właśnie jednego z nich. Zapraszam na odcinek o Unii Lubelskiej. Zanim jednak rozpoczniemy dzisiejszy temat lekcji, zróbmy sobie małą powtórkę z piątej klasy. Być może pamiętacie, że w dniu 14 sierpnia 1385 roku w Krewie podpisano układ pomiędzy Wielkim Księstwem Litewskim a Królestwem Polskim. Układ ten przewidywał małżeństwo Wielkiego Księcia Litewskiego Władysława Jagiełły z królową Polski Jadwigą w zamian za przejście Litwy na katolicyzm, przyłączenie jej do Polski i odzyskanie przez Jagiełłę utraconych ziem koronnych, m.in. Pomorza znajdującego się w rękach krzyżackich. I rzeczywiście Jagiełło przyjął chrzest, zaś Unia została zapoczątkowana. Co ciekawe, Unia zawarta w Krewie w 1385 roku była tak zwaną unią personalną. Oznaczało to, że Polskę i Litwę miał łączyć przede wszystkim wspólny władca. W tym przypadku był to oczywiście Władysław Jagiełło, ale w przyszłości również jego następcy z dynastii Jagiellonów będą także łączyć tron polski i litewski. Czasem, co ciekawe, będziemy mieć jednak takie sytuacje, kiedy to na tronie polskim będziemy mieć jednego Jagiellona, natomiast na tronie litewskim będziemy mieć drugiego Jagiellona. Do takiej sytuacji dojdzie na przykład w latach 1492-1501. Wówczas królem Polski będzie Jan Olbracht, zaś wielkim księciem litewskim Aleksander Jagiellończyk, czyli jego brat. Nie doprowadzi to jednak do totalnego zerwania Unii. Po śmierci Olbrachta ponownie władzę w Polsce i na Litwie będą łączyć kolejno Aleksander Jagiellończyk, Zygmunt I Stary i Zygmunt II August. Od momentu połączenia tych dwóch państw osobą władcy, ta unia podlegała jeszcze kilkukrotnie pewnej aktualizacji. Kolejni królowie z dynastii Jagiellonów w ciągu następnych 100 lat podpisywali pewne traktaty z litewskimi przedstawicielami, które mniej lub bardziej regulowały współpracę polsko-litewską. Ja w tym filmiku niestety nie mam czasu na omówienie wszystkich tych traktatów. Jest to zresztą materiał wykraczający poza szkołę podstawową, natomiast jeżeli ktoś jest tym zainteresowany, to w tym momencie dołączyłem do tego filmiku listę tych wszystkich unii, które zostały zawarte w trakcie właśnie panowania dynastii Jagiellonów. Ponad 100 lat wspólnej Unii Polski i Litwy musiało jednak wpłynąć mniej lub bardziej na zwłaszcza naszego sąsiada, czyli Wielkie Księstwo Litewskie. I rzeczywiście w XVI wieku mogliśmy powiedzieć, że w pewnym sensie Litwa upodobniła się pod kilkoma względami do Polski. Jakimi? Zobaczmy. Po pierwsze, możemy powiedzieć, że w XV wieku mniej lub bardziej na Litwie rozwinął się stan szlachecki, po tym jak znaczna część tak zwanych bojarów otrzymała pewne przywileje, które obowiązywały już w Polsce. Po drugie, na Litwie wprowadzono kilka rozwiązań, które już od pewnego czasu obowiązywały w Polsce. Na przykład urząd wojewody, nową sieć parafii diecezji, czy też nowy zbiór praw, tak zwany statut litewski, który w pewnym sensie aktualizował właśnie prawa obowiązujące na terenie Wielkiego Księstwa Litewskiego. No i po trzecie, wiecie jak to jest? Szlachta litewska chciałaby zarabiać jakieś pieniądze. No, pieniądze nie śmierdzą, prawda? No ale skąd je wziąć? Zaraz, w Polsce przecież szlachta całkiem nieźle sobie poczyna. Oni chyba sprzedają dużo zboża, prawda? No i rzeczywiście, szlachta litewska uznała, że skoro w Polsce można się dorobić na wielkich gospodarstwach sprzedających zboże, to my na Litwie również to będziemy robić. I rzeczywiście wkrótce szlachta litewska także zaczęła zakładać wielkie gospodarstwa rolne nastawione na handel zbożem. Sami więc widzicie, że Polska i Litwa zaczęły być coraz bardziej podobne do siebie. Nic dziwnego, że w XVI wieku pojawiły się postulaty jeszcze większego połączenia tych dwóch państw. Miało to miejsce za panowania ostatniego króla z dynastii Jagiellonów, Zygmunta Augusta. Dlaczego takie postulaty się pojawiły? Cóż, wynikało to z kilku przyczyn, które sobie właśnie w tym momencie omówimy krok po kroku. Po pierwsze, wielkimi zwolennikami Unii Polsko-Litewskiej była polska szlachta, która twierdziła, że jeszcze bardziej pogłębiona Unia może przynieść obu stronom wymierne korzyści. Po drugie, w XVI wieku pojawiła się dość spora obawa dotycząca polskiego tronu. Musicie wiedzieć, że panujący wówczas w XVI wieku Zygmunt August nie miał żadnego legalnego potomka, dlatego pojawiła się obawa, że w momencie jego śmierci Unia Polsko-Litewska zostanie zerwana, ponieważ nie będzie tego najważniejszego czynnika, który do tej pory łączył obydwa państwa, czyli właśnie króla z dynastii Jagiellonów. Po trzecie, Polacy obawiali się, że gdy minie zagrożenie Litwy ze strony Moskwy, Unia może przestać być Litwinom potrzebna. A przecież polska szlachta płaciła podatki na armię, ta zaś wraz z armią litewską broniła granic Litwy. Tym samym polska szlachta uważała, że po prostu należy jej się wymierna korzyść za tą walkę na wschodzie. No i po czwarte, jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniążki. Polska szlachta dobrze kombinowała. Uważano, że w momencie, kiedy dojdzie do ściślejszej Unii, polska szlachta będzie mogła zacząć kupować ziemię dotychczas znajdujące się na terenie Wielkiego Księstwa Litewskiego. Czyli po prostu szukali kolejnej okazji na rozpoczęcie następnego biznesu. Także wiemy, jakie jest stanowisko polskiej szlachty. Jest ona bardzo podekscytowana ewentualną Unią. A jakie było podejście innych osób? Zacznijmy od króla, którego postawa Była na początku trochę niejednoznaczna. Otóż Zygmunt August z początku sprzeciwiał się ściślejszej Unii. Wiedział bowiem, że to może doprowadzić do zmniejszenia jego władzy na terenie Litwy, gdyż dzięki Unii szlachta litewska zyska po prostu więcej praw. Z czasem jednak nasz monarcha zrozumiał, że bez polskiej pomocy Litwa nie poradzi sobie z Moskwą, która wówczas stanowiła już poważne zagrożenie dla Wielkiego Księstwa Litewskiego. Także mamy podekscytowaną polską szlachtę, mamy króla, który na początku nie jest zbyt zdecydowany, ale później zdaje sobie sprawę, co powinien zrobić. To teraz przyjrzyjmy się, jakie były opinie wśród Litwinów. Zasadniczo możemy wyróżnić dwie postawy. Jedną reprezentowała litewska magnateria, czyli ci najbogatsi, a drugą po prostu litewska szlachta. Zaraz, zaraz, zaraz! Jaka Unia? Jaka Unia? Przecież jakby doszło do Unii, to my, magnaci, stracilibyśmy naszą wyjątkową pozycję. Biedniejsza szlachta dostałaby więcej przywilejów i przez to my nie bylibyśmy już tak elitarną grupą. Nie. Unia musi zostać w takim stanie, w jakim była dotychczas. Żadnej ściślejszej Unii nie będzie. My na to zgody nie wyrazimy. Ja nie mogę. No fajnie ma ta polska szlachta. No tyle korzyści. No sam bym tak chciał. Słuchaj, jakbyście się zgodzili na Unię, to dostałbyś tyle przywilejów, zasmakowałbyś życia. Widzicie zatem, że magnaci i szlachta litewska nieco się różnili, jeśli chodzi o podejście do ewentualnej Unii Polsko-Litewskiej. Natomiast jedna rzecz nie ulegała wątpliwości dla obydwu stron, a była to kwestia dotycząca ewentualnego bezpośredniego włączenia Litwy do Polski. Nie trudno zgadnąć, że Litwini byli totalnie na nie wobec takiego pomysłu, który czasami się wśród Polaków pojawiał. Litwini jednak obawiali się, że jeżeli doszłoby do takiego przyłączenia ich kraju do Polski, to być może Litwini mogliby ulec stopniowej polonizacji i totalnej marginalizacji. Innymi słowy, Litwini po prostu się bali, że jeżeli dojdzie do takiej totalnej unii, to nie będą oni tam odgrywać żadnej roli. Ostatecznie najważniejsze decyzje dotyczące Unii Polsko-Litewskiej podjęto w roku 1569. Już w styczniu w Lublinie zebrał się Sejm Polsko-Litewski, który miał zająć się właśnie sprawą tej Unii. Rozmowy jednak nie układały się wcale tak łatwo, bowiem Polacy i Litwini obradowali w dwóch różnych salach i każda z tych stron miała nieco inne pomysły na ewentualne rozwiązanie tej sprawy. Bo z jednej strony Litwini otwarcie mówili, że nie zgodzą się na wszystkie pomysły Polaków dotyczące totalnej Unii. W zamian proponowali różne rozwiązania kompromisowe, na które Polacy także nie mieli specjalnej ochoty. Nie trudno zatem się dziwić, że rozmowy trwały przez wiele tygodni i nie przynosiły żadnego efektu. Cierpliwość zaczął również tracić król Zygmunt August, który widział, że jedni siedzą tutaj, drudzy siedzą tutaj. To dlaczego nie mogą ze sobą porozmawiać w jednej sali? Takie też rozwiązanie zaproponował Litwinom, których reakcja była jednak daleka od oczekiwań. Bo Litwini uznali, że oni z Polakami rozmawiać nie będą, wszystkim powiedzieli: okej, my spadamy, nara! Po czym rzeczywiście wyjechali z Lublina, ale obrady Sejmu trwały dalej. Już wkrótce Zygmunt August przyłączył do korony część terytoriów, które do tej pory należały do Wielkiego Księstwa Litewskiego. Były to kolejno Podlasie, Wołyń i Ukraina, zaznaczone przeze mnie na mapie. To były ważne terytoria, które zapewniały Litwie sporo żywności. Z drugiej strony musimy pamiętać, że od tej pory Polska zajmowała obszary, które sąsiadowały z Moskwą oraz Tatarami. Umówmy się, w tym momencie pozycja negocjacyjna Litwinów okazała się bardzo słaba, co wynikało z kilku kwestii. Litwini nie mogli rozpocząć walki o utracone terytoria, skoro decyzję w tej sprawie podjął suwerenny władca Litwy. Żadnych korzyści nie przyniosłoby im także całkowite zerwanie Unii, gdyż w konsekwencji mogliby utracić swoje majątki na włączonych do Polski w Wołyniu i Ukrainie. Nic dziwnego zatem, że kiedy Litwini dowiedzieli się o decyzji króla, postanowili natychmiast wrócić do Lublina i wkrótce postawieni pod ścianą zgodzili się na zawarcie Unii. Ostatecznie do podpisania aktu Unii Lubelskiej doszło w lipcu 1569 roku. Przyjrzyjmy się najważniejszym zmianom. Przygotowałem dla Was pewne zestawienie skutków Unii z 1569 roku. Unia Lubelska była tak zwaną unią realną. Oznaczało to, że tym razem oba państwa łączyła już nie tylko osoba króla, ale też część wspólnych instytucji, takich jak na przykład Sejm. Odtąd monarcha miał być wybierany wspólnie przez Polaków i Litwinów podczas tak zwanej wolnej elekcji. Zachowywał tytuł Wielkiego Księcia Litewskiego przy tym, choć po elekcji miała odbywać się tylko jedna koronacja na króla Polski. Wspólny miał być także Sejm, tak jak wspomniałem. Zarówno w skład Senatu, jak i Izby Poselskiej mieli wchodzić przedstawiciele obu krajów. Taka sytuacja miała zagwarantować, że Polska i Litwa będą prowadzić wspólną politykę zagraniczną. W obu krajach wprowadzono również wspólną monetę. Ujednolicono także system celny, a szlachcie zagwarantowano swobodę osiedlania się i nabywania ziemi w całej Rzeczypospolitej. Tym samym szlachta osiągnęła swój cel. Co ciekawe, w wyniku Unii pozostały pewne odrębności, między innymi takie jak na przykład osobne urzędy centralne, skarb czy też wojsko. Nie ujednolicono również prawa, ani nie wprowadzono jednego języka urzędowego. Na Litwie w dalszym ciągu był nim ruski, a w Polsce oczywiście język polski. Unia Lubelska doprowadziła tym samym do powstania nowego państwa, tak zwanej pierwszej Rzeczypospolitej, która w przyszłości będzie określana w historiografii mianem Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Możecie teraz zobaczyć herb tego państwa. Zwróćcie uwagę na ten herb, w którym są zawarte elementy zarówno odwołujące się do Polski, jak i do Litwy. Mamy Orła oraz tak zwaną pogoń, czyli herb Wielkiego Księstwa Litewskiego. Kraj ten będzie istniał aż do roku 1795, kiedy to ostatecznie zniknie w wyniku trzech rozbiorów Polski. Na razie mamy jednak wiek XVI, w trakcie którego Rzeczpospolita jest naprawdę silnym państwem, zdrowo rządzonym zarówno przez szlachtę, jak i przez króla, który oczywiście nie ma już tak silnej władzy, jak to miało miejsce na przykład za czasów Polski Piastów, ale także jego rola w dalszym ciągu jest dość istotna. Z dzisiejszej perspektywy wypada sobie odpowiedzieć na jeszcze jedno ważne pytanie. Czy ta Unia oznaczała same wymierne korzyści, a może jednak wystąpiły jakieś skutki uboczne? No cóż, przeanalizujmy to. W tym celu przygotowałem dla Was pewną tabelę. Zacznijmy od korzyści. Po pierwsze, dzięki wspólnej polityce zagranicznej i obronnej Polska i Litwa połączyły siły i już wkrótce mogły skutecznie walczyć z Moskwą, co zresztą zauważymy w trakcie następnych lekcji. Po drugie, wspólny Sejm, w którym zasiedli posłowie i senatorowie z Litwy, ułatwił rządzenie połączonymi państwami. Po trzecie zaś, szlachta litewska zyskała prawa i przywileje polskiej szlachty. Mogła zatem czuć pewną satysfakcję. Satysfakcję mogła również czuć polska szlachta, która uzyskała możliwość nabywania dóbr ziemskich na Wołyniu oraz na Ukrainie. Ale też Unia niosła ze sobą pewne skutki uboczne. Po pierwsze, Litwa bezskutecznie domagała się zwrotu Podlasia, Wołynia i Ukrainy, odebranych jej tuż przed zawarciem Unii. Po drugie zaś, Litwini uważali, że postanowienia Unii Lubelskiej są mimo wszystko korzystniejsze dla Polaków niż dla Litwinów, co miało się m.in. objawiać w liczbie posłów, a także senatorów, wśród których więcej było przedstawicieli polskiej strony niż strony litewskiej. Ale też z punktu widzenia naszego interesu Unia mogła budzić pewne kontrowersje, szczególnie decyzja o przyłączeniu do korony południowych terenów Wielkiego Księstwa Litewskiego. W granicach naszego kraju znalazły się m.in. ziemie ruskie, którym szczególnie zagrażały w dalszym ciągu Moskwa, a także Tatarzy. Pod koniec XVI wieku rozpoczęły się także konflikty z kozakami, którzy zamieszkiwali tak zwaną Kijowszczyznę. Z tych powodów głównym kierunkiem polskiej polityki zagranicznej po 1569 roku stały się tak naprawdę sprawy wschodnie. Całkowicie zaniechano natomiast starań o Śląsk czy zaangażowanie się w sprawy Czech i Węgier. Zobaczymy w XVII wieku, że konflikty na przykład właśnie z Kozakami czy z Moskwą będą stanowić ważny element naszej polityki i też w znaczący sposób osłabią nasze państwo, ale to dopiero omówimy sobie na następnych zajęciach. Sami więc widzicie, że Unia Lubelska była bardzo ważnym wydarzeniem, które w pewnym sensie nadało nowy bieg naszej historii. A co wy sądzicie na jej temat? Czy Unia Lubelska przyniosła nam więcej korzyści, a może strat? Zastanówcie się również nad tym w trakcie kolejnych naszych lekcji, na które już serdecznie zapraszam. Na dzisiaj to jednak tyle. Do następnego!